Kamraci i kamratki, dziękuję bardzo za wsparcie. Jestem Wam bardzo wdzięczny i powiem szczerze zaskoczony, mile zaskoczony. Będę starał się sprostać Waszym potrzebom, wymaganiom, żeby mieć jakieś nowe spojrzenie na pewne trudne zagadnienia dotyczące Wschodu, szeroko pojętego, stosunków międzynarodowych, gdyż widzę, że jesteście tego, potrzebujecie tego. Oczywiście nie uważam się za alfę omega, że wiem wszystko, ale pewne rzeczy mogę przewidzieć, mogę zauważyć i może one z czasem się potwierdzą. Czasami wolałbym się mylić, chociaż ostatnio obserwując rozmowę Władimira Władimirowicza Putina i pana Bidena zauważyłem, że Stany Zjednoczone nie są tak mocne, jak im się wydaje i można stwierdzić, że liczą się z stroną rosyjską, Federacją Rosyjską i wyraźnie jest rozgłos między Wiktorią Nuland i na przykład szefem wywiadu, który jest młodszy, i widać wyraźnie, że do eskalacji konfliktu nie chcą doprowadzać. Chcą, ażeby Ukraina jednak się uparła na umowach mińskich, które dzięki zdrowemu rozsądkowi i podejściu prezydenta Łukaszenki, Aleksandra, odbyły się i zatrzymały pierwszy okres eskalacji konfliktu na Donbasie, który no, był bardzo okrutny, straszny dla cywilów w Donbasie, jak i atakujących z różnych formacji, w tym niestety z poboru obywateli tak zwanej Ukrainy. W każdym bądź razie wiele się dzieje i będę chciał zwrócić też uwagę na to, że również Stany Zjednoczone przestały negować możliwość zajęcia pokojowego przez Chiny Tajwanu. Mówi się tylko o niedopuszczalności zajęcia zbrojnego. Bardzo udana wizyta prezydenta Putina i rozmowa z premierem Indii Modi na temat wojskowy, umowa wojskowa do roku 35 roku, 2035 roku, lotnicza. Co jest ważne, umowa we własnych walutach, w rupii w wypadku Indii i rublach w wypadku Federacji Rosyjskiej, bez dolara. Wzmocnienie pomocy medycznej, wzmocnienie, jeżeli chodzi o już dawno prowadzone wspólne badania w dziedzinie na przykład rakiet, na przykład rakieta Kaliber, jej początki były oparte na badaniach wspólnych indyjsko-rosyjskich. No, tu wracając do Bidena, Biden bardzo liczy na pomoc w negocjacjach dotyczących niewzbogacenia uranu w celach wojskowych Iranu.
Mamy bardzo wiele takich wniosków, które wskazują na to, że nie jest to tak proste, jak się przedstawia w tak zwanych mediach oficjalnych w Polsce, że wszystko jest bardziej złożone i znaczenie, wpływ strony rosyjskiej jest większy, niż się wydaje, co było do przewidzenia. Przypominam Państwu, że w 1988 roku był taki prom kosmiczny, nazywał się Buran i on poleciał w kosmos jeden raz i wykorzystywał dzieła laserowe, a był zdalnie sterowany. Czyli <clears throat> zaawansowanie techniki i kosmicznej, i wojskowej było tak duże, mimo różnych ale w końcówce Związku Radzieckiego, że było to nie na poziomie ówczesnych możliwości Stanów Zjednoczonych i Zachodu. To jest takie pytanie do siebie i do państwa, jak to naprawdę wygląda. Tak samo nie bardzo wiemy, czym zajmuje się wiele laboratoriów prywatnych czy półprywatnych, zarządzanych przez pewne korporacje ze Stanów Zjednoczonych, które zajmują się badaniami nad nowymi typami oddziaływania czegoś, co możemy nazwać szczepionkami czy czymś innym, na genotyp człowieka na poziomie molekuł. Czym one się zajmują w Kazachstanie, w Gruzji, w Armenii, trudno powiedzieć, nie wiemy. I było skierowanie się przez stronę chińską i Federacji Rosyjskiej w tej sprawie do ONZ-u i do głównych graczy na świecie. Prezydent Xi Jinping, który jest uznany za następcę Mao Tse-tunga, wzmocnił swoją pozycję mimo problemów ekonomicznych z powodu problemów na rynku nieruchomości, z powodu pewnych problemów ekonomicznych, głodu węgla dziwnego, który miał miejsce w wewnętrznej Mongolii. Chiny w coraz większym stopniu pokazują swoje znaczenie, jeśli chodzi o sektor państwowy. Sektor państwowy w Chinach, mimo długotrwałego okresu prywatyzowania i różnych korupcji, i różnych układów, które tam miały miejsce z zachodnimi państwami, no jednak to jest 40%. Jak widać, broń, którą Chińczycy są w stanie wdrożyć, ma duże znaczenie w rozgrywkach z przeciwnikami. Ostatnio, kiedy był problem ukraiński, Minister spraw obrony narodowej Chin stwierdził, że jesteśmy jak jedna wielka góra i nie pozwolimy na to, żeby narzucano nam jakiś model czegoś, co się nazywa demokracja, ponieważ one bywają różne i za ogromną ilością słów tak naprawdę nie kieruje się nic. Trzeba do wszystkiego podchodzić spokojnie, z równowagą, przykład Afganistanu, i że stosunki, jeżeli chodzi o sferę wojskową chińsko-rosyjskie, są lepsze niż sojusznicze. Z kolei, jak Państwo pewnie wiedzą, a może nie wiedzą, po okresie pewnego wzmocnienia pozycji amerykańskiej na rynku Indii, 17% z tego co pamiętam sprzętu wojskowego Indie zaczęły kupować od Stanów Zjednoczonych, bo Indie są jednym z większych importerów broni na świecie i mają ponad milionową armię, tam zajmują szóste chyba miejsce na świecie, zdaje się w tej chwili. W każdym bądź razie jest to duża armia, silna armia, tam jest oczywiście potencjalnym przeciwnikiem to Pakistan, w mniejszym stopniu Chiny, jeszcze tam jest kwestia Bangladeszu. Natomiast dawno już wiemy, że strona rosyjska jest w stanie przez swoją dyplomację, przez pana Lawrowa, rozwiązać wiele konfliktów, które narastają i potem spokojnie w ramach BRICS-u Brazylia, RPA, Indie, Chiny, Rosja, spokojnie je rozwiązywać i dogadywać się. Z drugiej strony chodzą słuchy, że nowoczesny karabin Kałasznikow nowej generacji, najnowszy, w tej chwili nie pamiętam jego nazwy, to bo ma nową cyfrę, może być prowadzony dla Indii. Tak samo dawno temu się mówiło, że głównym eksporterem, importerem, przepraszam, czołgów Armata na podwozie armaty uniwersalnej, czołg Armata jako czołg dowodzenia 14 w nowych modyfikacjach, wchodzi do uzbrojenia rosyjskiego w przyszłym roku, ale również strona indyjska była zainteresowana. Jednym słowem Rosja sobie radzi i ma równie dobre stosunki są między Chinami i Indiami, mimo że Indie boją się dominacji chińskiej, z zrozumiałych względów. Rywalizacja trwa tysiące lat, nawet w Afganistanie, niemniej jednak łączy ich na przykład ochrona interesów Iranu z racji ropy i gazu. Interesuje ich ograniczenie nadmiernej dominacji anglosaskiej, amerykańskiej.
I no, lawirują między taką opcją albo taką. W każdym bądź razie myślę, żebyśmy chcieli mieć takie stosunki z Indiami, Chinami, jakie ma strona w tej chwili Federacja Rosyjska. To są takie na gorąco wrażenia, szanowni państwo, z tego, co się dzieje. Będziemy wracać do tych tematów. Tematy codziennie się zmieniają. To jest też kwestia Turcji, która gra na wielu instrumentach, otwarcie cieśniny Bosfor dla amerykańskich okrętów. Kryzys, który też w Turcji mamy miejsce ekonomiczny. Tutaj zwracam Państwu uwagę na wypowiedź prezydenta Łukaszenki, który stwierdził, że jeżeli by się zaczęło coś z Ukrainą, to oni pierwsi wchodzą do walki, jeśli by Ukraina próbowała atakować Białoruś, jako sojusznicze państwo z Federacją Rosyjską. Potem wchodzi zachodni okręg wojskowy Federacji Rosyjskiej. No i nie wykluczył, ponieważ pozostawił w spokoju hangary, jak on powiedział, saraj, czyli stodoły, gdzie mogą stacjonować rakiety jądrowe, dlatego że gdyby, to znowu pani Wiktoria Nuland takie rzeczy mówi, na wyrost prawdopodobnie niekoniecznie zgodne z koncepcją samego Bidena. Przypominam, że prezydent Biden mimo podeszłego wieku był wiele, wiele lat w Komisji Spraw Międzynarodowych w Kongresie Amerykańskim. I on wbrew pozorom świetnie sobie zdaje z tego sprawę, co to znaczą potęga militarna w dziedzinie jądrowej i najprawdopodobniej naddźwiękowych rakiet, na przykład Cyrkon, które lecą 9 machów lub szybciej i do tego jeszcze manewrują. One zabezpieczają według analityków do 1000 kilometrów od brzegów, od dróg lądowych stronę rosyjską. Z drugiej strony takie stacje nadawcze, które się nazywają Archangielsk, które pojawiły się w 2014 roku, obserwują i są w stanie wyłączyć obiekty w powietrzu na odległość 3000 km. Mówimy już o S-555 do odparowania ataków zmasowanych z kosmosu, z bliższych orbit i z powietrza, i również naddźwiękowe rakiety S-500, trochę więcej na nich wiemy. Zasięg zdaje się 60 km do góry, jeśli się nie mylę. Zasięg obserwacji 600 km, atakowania 400 km, o ile się nie mylę. No a cyrkon na 1000. O innej broni strategicznej mniej wiemy. Wszyscy by chcieli się chętnie dowiedzieć, jak ona działa. No w każdym razie to, co zaobserwowałem w okresie spotkania w Szwajcarii pół roku temu, to, co się wydarzyło w stosunkach amerykańsko-rosyjskich, wskazuje na to, że Stany Zjednoczone nie są w stanie, nie będą bronić Ukrainy.
Mówi się rzekomo o tym, że można będzie przerzucić broń jądrową do Polski z Niemiec. Może, chociaż nie bardzo w to wierzę. No i druga rzecz, która też się pojawia w tych wypowiedziach, zaznaczam wypowiedziach, to jest kwestia nowego spojrzenia na Rurociąg Północny 2 niemiecki, który okazuje się Amerykanom nie przeszkadza, ponieważ no, on jest wygodny dla ukraińskiej strony. Przypominam, że ciągle krzyczała opozycja na Ukrainie, obecnie rządząca, w mniejszym, większym stopniu pierwszy Majdan, drugi Majdan, że są zależni od Rosji. No to w tej chwili już nie będą zależni od Rosji, prawda? Będą zależni od innej strony. No i tutaj jest też taka ciekawa rzecz, że jakieś sankcje mają być, ale właściwie nie wiadomo, czy będą wprowadzone. No jest duży galimatias, proszę Państwa, jest bardzo dużo sprzecznych informacji, które kompletnie nie układają się w jakąś całość, raczej wskazują na duży chaos informacyjny, ja bym powiedział kompetencyjny w Stanach Zjednoczonych, rozgrywki tych cieniowych struktur państwowych, które się wzajemnie zwalczają. To raz idą razem, to oddzielnie, one są międzynarodowe, no i oczywiście to nie będę gdybać, bo tu się zaczną pewne filozoficzne rozważania. Zachęcam do oglądania mojego wywiadu z Józkiem Białkiem na innym kanale, również z Nabilem Al-Malazji, też o Syrii i tej całej sytuacji, również na naszym kanale, moim kanale obecnym, czy Mario kanale, szanowni Państwo, czy innych, które również miały miejsce w archiwach prawdopodobnie naszych odcinków w kierunku Wschód, ale nie tylko, wcześniejszych rozmów moich z Wojciechem Olszańskim czy Marcinem Osadowskim. W każdym bądź razie, szanowni Państwo, życzmy sobie wspólnotowego działania, zwiększenia naszej tożsamości. Tu polecam szczególnie wypowiedzi Rolanda Laseckiego, Rafała Mossakowskiego i wiele innych wypowiedzi. Uczmy się zdroworozsądkowo patrzeć na świat, nie patrzeć w sposób skrajny, bo to jest wygodne. W okresie dominacji ponadnarodowych korporacji, słabości państw narodowych, próbie rozmycia świadomości tradycyjnej, tożsamościowej społeczeństw narodów, patrzmy bardziej z tego punktu widzenia, co jest lewicowe, co jest prawicowe. Zabijcie mnie Państwo, nie wiem. Nie patrzmy na te procesy w sposób uproszczony. To jest taka moje takie pierwsze wystąpienie po zatrzymaniu na gorąco. Myślę, że jeszcze będę miał, na pewno, proszę Państwa, będę robił cykle na tym naszym kanale. Jest to taka moja pierwsza zapowiedź i pewnego rodzaju odpowiedź na wasze serce, na waszą pomoc dla mnie po tej trudnej sytuacji. No i cóż, na końcu mogę powiedzieć czołem Wielkiej Polsce, Słowiańszczyźnie i naszym prawdziwym sojusznikom. Dziękuję za uwagę.